Witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie porozmawiamy na taki temat, jak być samcem alfa dla kobiet. Podam Ci 4 cechy samca alfa, faceta, który jest atrakcyjny dla kobiet, który jest dominujący wśród innych facetów, jest liderem, bo to się często łączy właśnie z tymi cechami. Cecha numer 1. Samiec alfa to facet, który dla kobiety jest dosyć taki wybredny, jeśli chodzi o zachowanie, to znaczy, kiedy rozmawia z dziewczyną, rozmawia z lekkością, nie przywiązuje uwagi do tego, co sobie pomyśli dziewczyna i też traktuje dziewczyny po prostu z przymrużeniem oka, czyli poznaje dziewczynę, nie bierze jej na poważnie, potrafi na poważnie nie rozmawiać z dziewczynami, czyli krótko mówiąc potrafi sobie żartować, robić jaja, nie traktować rozmowy z kobietą poważnie. I widzisz, to jest cholernie ważne. Dlaczego? Ponieważ wy jesteście śmiertelnie przerażeni, jak macie żartować z dziewczyny, jak macie w ogóle zabawnie skomentować coś w jej obecności, czujecie głęboki dyskomfort i poprzez to właściwie nie możesz pójść dalej. Więc nie bój się, że boli, że psychicznie czujesz się źle, po prostu zacznij to robić, wyluzuj się, zrelaksuj się, zobacz, jak dziewczyna zareaguje. Podam Ci przykład. Poznajesz wczoraj dziewczynę, dzwonisz do niej, siedzisz na ławce, powiedz jej, wiesz co, siedzę sobie tutaj na ławce, patrzę w słońce i tak pomyślałem na Twój temat, kiedy się opalam, tak? Co jest w tym złego, żeby opisać obecną sytuację, gdzie jesteś i żeby w ten sposób wywołać emocje w dziewczynie? W ten sposób pokazujesz dziewczynie, że traktujesz ją tak naprawdę z przymrużeniem oka i że to ona powinna zabiegać o Twoją uwagę. I to jest nieodłączny element zachowania samca alfa. Kiedy nawet jesteś w klubie, widzisz piękną dziewczynę, to nie czekaj, nie czekaj, nie zastanawiaj się, możesz złapać silne połączenie tutaj za pomocą waszych oczu, wytworzyć silny kontakt wzrokowy, podchodzisz, łapiesz dziewczynę, wyjmujesz ją za rączkę na parkiet, tak? I wtedy zachowujesz się jak samiec alfa. Nie boisz się tych okoliczności, nie boisz się tego, że podejdzie jej chłopak, kolega, powie, co ty robisz, a ty powiesz, biorę moją koleżankę na parkiet, idę z nią potańczyć. Często dziewczyny się po prostu będą z tego śmiały, a efekt końcowy <laughs> będzie taki, że będą cię po prostu uwielbiały. Więc, żeby być samcem alfa, ty się musisz także uodpornić na opinię innych ludzi, na opinię grupy, co sobie pomyśli na jej temat jej kolega, jej koleżanka, z którą ona jest na imprezie, czy co ona w ogóle o tobie pomyśli. To jest kompletnie nieistotne. To ty masz wyznaczać kierunek, podchodzisz do dziewczyny, wstań, idziemy, zatrzymaj się, staniemy sobie teraz tutaj, rozdawaj karty. Nie czekaj na to, aż ona coś zaproponuje, po prostu ty kreuj własną rzeczywistość. I podam Ci przykład, jak to działa. To działa na zasadzie nawyków, tak? Jak powiesz dziewczynie zatrzymaj się, ona się zatrzyma.
Jak jest emocjonalna rozmowa, jak potrafisz traktować kobietę z przymrużeniem oka, ona jest rozbawiona i mówisz za chwilę siadaj na ławce, ona usiądzie, tak? I już zobacz, dwa razy cię posłuchała, teraz wystarczy jej powiedzieć wstań, przejdziemy się, wsiądziemy u mnie w samochodzie i zabierasz dziewczynę do domu. Tak to właśnie działa, ponieważ ty jednak nie przywiązujesz uwagi do prowadzenia, nie wytwarzasz w kobiecie tych nawyków, nie planujesz, nie dominujesz, to kobieta też nie będzie tobą zainteresowana. Więc musisz dominować dziewczynę, nie możesz przywiązywać uwagi do jej opinii, do opinii innych osób, tego co robisz. To tak samo się wiąże z tym, dlaczego to działa na ulicy. Prawdziwy samiec alfa podchodzi na ulicę, on się nie przejmuje opinią innych ludzi, ma w dupie to, co sobie ktoś tam pomyśli na przystanku, co pomyśli kierowca autobusu, jeśli próbujesz do niej podejść w autobusie i tak to właśnie wygląda. Kolejna kwestia, i to już będzie trzecia cecha, która jest bardzo istotna, jeśli chodzi o samca alfa. Dlaczego tacy faceci, którzy są tymi samcami alfa, w cudzysłowiu, podobają się kobietom? Ponieważ oni po prostu potrafią się bawić tą rozmową. To nie jest na zasadzie, że on podchodzi i tylko prosi o numer, tylko potrafi się taki mężczyzna zatrzymać, uśmiechnąć do dziewczyny. Widać po nim pewność siebie, ale jednocześnie tą charyzmę, tą osobowość męską, która powoduje, że kobieta mięknie. I po tobie musi być widać tą pewność siebie. Podchodzisz na kozaka do dziewczyny, odchylasz się lekko i mówisz, zabieram cię do Monako, tak? A ona, ha, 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 ale jesteś pewny siebie. I niekiedy jak podchodzi facet, który jest nieatrakcyjny, który ma kompleksy, który nie myśli o sobie w wysokich kategoriach. Taki facet podchodzi i przepraszam, czy mogę chwilę z tobą porozmawiać? Widzisz, to jest zupełnie inna mowa ciała, to jest zupełnie inne zachowanie i zupełnie inna energia, więc musisz być tego świadomy, że często ci mężczyźni, którzy mają efekty, oni potrafią się bawić w rozmowie z dziewczynami, potrafią do nich podchodzić, zagadywać, żartować i tak naprawdę mają w dupie reakcję dziewczyny, bo liczy się ich własne nastawienie, ich własny humor i żeby to oni się z tego śmiali, bo wtedy to też powoduje, że przyciągasz dziewczynę. W jaki sposób facet, który jest atrakcyjny, który jest samcem alfa, przyciąga kobiety? Po prostu on ich nie potrzebuje. Ty może masz taką manię, że ty musisz mieć piękną dziewczynę, natomiast facet, który jest samcem alfa, on wręcz czuje obrzydzenie do kobiet, które mu się nie podobają, nie chodzi do łóżka z pasztetami, nie poznaje dziewczyn, które wizualnie mu się nie podobają, albo mają jakieś mankamenty fizyczne, nie wiem, są za grube, za niskie, nie mają wystarczająco dużych piersi, tak, czy fajnej pupy. Tacy mężczyźni po prostu sobie przebierają w kobietach i tak naprawdę to oni zlewają kobiety. Oni się nie uganiają za dziewczyną. W związku z powyższym taki facet często olewa dziewczynę, potrafi ironicznie skomentować sytuację, powiedzieć dziewczynie, wiesz co, chyba się widzimy ostatni raz, bo ty za dużo palisz. Ci faceci nie boją się tej krytyki, nie boją się powiedzieć dziewczynie wprost, co myślą, jakie mają zdanie i to właśnie powoduje, że też są tak cholernie atrakcyjni, bo z jednej strony dają dziewczynie te zajebiste emocje, A z drugiej strony pokazują takim zachowaniem krytycznym, że ona też się musi postarać, że jednak sama rozmowa to nie wszystko i że kobieta też tutaj musi wykazać inicjatywę, że musi na niego zasłużyć, że musi sama się do niego odezwać, sama o nim tak naprawdę pomyśleć. A jakie ty masz standardy do kobiet? Czy widzisz w miarę piękną dziewczynę i sobie myślisz, nie no, ona już jest boska, tak? Powinieneś myśleć jak samiec alfa. Podejdę, zagadam, zobaczymy, czy ona ma cechy, które mi się podobają, zobaczymy, czy w ogóle warto będzie się z nią spotykać, czy ona ma wszystkie zęby z przodu, czy jej ładnie pachnie z ust, czy jest zadbana, czy być może nie goli włosów na plecach. <laughs> Bo takie sytuacje też się mogą zdarzyć. Ale mówię tutaj zupełnie poważnie. Jeśli chcesz być tym samcem alfa, musisz krytycznie podchodzić do kobiet. I wręcz jak ci kobieta nie pasuje, to emocjonalnie powinieneś się tak nastawić na kobietę, że czujesz trochę takie obrzydzenie do niej, bo na przykład, nie wiem, ma brud za paznokciami, ma nieogolone tutaj przedramię, gdzieś tam, załóżmy, ma pryszcza na czole. Koncentruj się na wadach dziewczyny. Dzięki temu będziesz pewniejszy siebie i nie będziesz tak bardzo nakręcony na dziewczynę, jakbyś mógł być. I oczywiście dzięki temu się uwolnisz od tego całego stresu, będziesz bardziej wyluzowany, będziesz w stanie ją szybciej pocałować. Więc to jest mega istotne, szczególnie jak jesteś początkujący. Samiec alfa nigdy nie bierze tej kobiety, którą poznaje, za najpiękniejszą dziewczynę świata. Raczej traktuje ją tylko jako statystykę, jako dziewczynę, z którą może porozmawiać, pożartować, ale on ją, widzisz, testuje, czy ona tak naprawdę będzie dla niego dobra. Jak się okazuje, że dziewczyna jest pyskata, wredna, no to oczywiście samiec alfa ustawia ją do przodu, mówi jej, tego ci nie wolno, wkurwiasz mnie, nie będziemy rozmawiać, nie jesteś dziewczyną, która za bardzo zasługuje na spotkanie ze mną. To widać i czuć. Dlatego to trzeba też zrozumieć, bo jeśli ty myślisz, że sztuka relacji z kobietami polega na tym, że ty podchodzisz, się tylko uśmiechasz i masz te dupy zabawiać, masz skakać wokół nich jak pajac, to w ogóle nie rozumiesz, o co tutaj chodzi. Tak naprawdę chodzi o to, żebyś jej pokazał cukierka, żebyś się uśmiechnął, żeby były emocje, a za chwilę, jeśli ona zrobi ci jakiś test, ty po prostu musisz dać jej do zrozumienia, żeby ona tutaj tego więcej nie robiła, żeby ona bardziej na ciebie zasłużyła, żeby pokazała, że faktycznie ty powinieneś ją wybrać. I to samiec alfa wybiera dziewczyny, a nie dziewczyny jego. Dlatego tacy mężczyźni często zlewają dziewczyny, często specjalnie robią im pod górę, nie odpisują na SMS-y, mówią, ja nie mam dzisiaj czasu, odwołują spotkanie, skracają spotkanie, przerywają dziewczynie w trakcie pocałunku i mówią, następnym razem się będziemy dłużej całować. To wszystko będzie wpływać na to, że jeśli ty będziesz olewać laski, one się będą jeszcze bardziej nakręcać. Oczywiście na początku musisz dać jej dużo więcej emocji, żeby to wszystko tych pozytywnych, żebyś to się nakręciło. Niemniej jednak to będzie działać i będziesz miał naprawdę zajebiste efekty, jeśli będziesz miał takie nastawienie do kobiet. Mogę, a nic nie muszę. To, że podejdę, że na mnie zleje, to nie jest zlewka, tylko to jest informacja dla mnie, że ta laska jest pierdolnięta, że mnie irytuje i to ty musisz być tego świadomy. Dlaczego ty myślisz, że podchodzenie i olewki od kobiet to jest coś złego? To jest tak naprawdę informacja zwrotna, że w tej kobiecie coś niekoniecznie jest w porządku, może ma jakieś kompleksy, może jest sfochowana, może ma okres, a być może po prostu ty coś spieprzyłeś za pomocą swojego zachowania. I tak naprawdę porażki, odmowy kobiet to jest jedyny zasób, który pozwala ci się uczyć, wyciągać wnioski, więc to jest dobre zjawisko. Najgorsze, co tak naprawdę jest w relacjach z kobietami z perspektywy takiego gościa, który ma efekty, to jest to, że wy się za długo zastanawiacie, za dużo myślicie logicznie, co ona by chciała, i poprzez to tworzycie sobie negatywne wzorce emocjonalne i się blokujecie na kobiety. Nie macie tego pchnięcia, tej pewności siebie, nie wierzycie w to, że możecie ją zdobyć i przez to wybieracie brzydsze dziewczyny, obniżacie swoje standardy, a samiec alfa nigdy nie obniża standardów, tylko chce jak najpiękniejsze dziewczyny i zawsze interesują go topowe dziewczyny. Nie kobiety, które są średnie, które mają jakieś tam mankamenty, a oczywiście charakter też jest ważny, ale w pierwszej kolejności mężczyźni patrzą na wygląd i pewnie się ze mną zgodzisz. Natomiast jak ty masz takie podejście, że nie masz za dużych wymagań do dziewczyn, to już ci mogę z góry powiedzieć, że będziesz miał problemy i te laski tak naprawdę będą ciebie olewać, a to nie ty będziesz tym facetem, który wiedzie prym, który podoba się kobietom. Po prostu one wyczują, że bierzesz wszystko, co one ci mówią do serca, łykasz wszystko jak pelikan, więc robisz z siebie tak naprawdę wtedy desperata i kobiety cię nie chcą. Tak to po prostu działa. Jeśli chcesz, żebym ci wytłumaczył to wszystko w szczegółach, to już mój najnowszy, najlepszy materiał, jaki kiedykolwiek stworzyłem, Mistrz Emocji 4.0 jest już dostępny. Kontroluj emocje kobiet, naucz się, jak prowadzić dziewczynę od negatywnych do pozytywnych emocji, jak to dokładnie robić, co mówić kobietom, jak małymi krokami, małymi tutaj sygnałami wzbudzać negatywne emocje, a potem godzić się z dziewczyną, powodować pozytywne emocje. Tego wszystkiego dowiesz się z mojego najnowszego kursu Mistrz Emocji 4.0, 30% taniej do czwartku, wejdź, pobierz, bo ta wiedza na 1 000 000% zmieni Twoje życie. To jest najlepszy materiał, jaki stworzyłem. Emocje z kobietami to jest najważniejszy element, bo bez tego one się nie będą zakochiwać, nie będą inwestować i tak naprawdę kobiety będą Cię olewać. Wszystko z kobietami jest oparte na emocjach. Zauważ, że one często racjonalizują. Mówią ci, jak mi kupisz kwiatka, będziesz lepszy dla mnie, poświęcisz mi więcej czasu, to ja cię będę bardziej kochać. No i pewnie byłeś nieraz w związku, próbowałeś tego, kupiłeś kurwa tego kwiatka, nie wiem, starałeś się, zabrałeś ją na kolację, A jak było chujowo, tak było dalej. Ona tak naprawdę nie chciała się z tobą całować, narzekała, ponieważ ty nie rozumiesz, że tak naprawdę najpierw są emocje dziewczyny, a potem racjonalizacja tego zjawiska. I dopóki nie będziesz w stanie kontrolować jej emocji, dopóty ona nie będzie reagować tak, jakbyś tego chciał. I ten materiał jest najbardziej doskonały pod tym względem. Zawarłem tutaj najlepszą wiedzę, najnowszą, najbardziej aktualną, co trzeba robić, żeby mieć te efekty, żeby prowadzić te kobiety emocjonalnie i bez tego żaden inny materiał Ci tak naprawdę nie pomoże. To jest materiał podstawowy, który każdy z Was powinien mieć, musi mieć, jeśli chce mieć efekty. Zobacz, przetestuj, bo do czwartku jeszcze 30% taniej, a potem na stałe podnoszę cenę. Tutaj masz stronę kurs.uwodzeniewdzień.pl/ME. Do zobaczenia po drugiej stronie i polecam inne moje materiały. Cześć!